No zobaczcie, jak gościowi przytarli samochód. No ewidentnie ktoś tutaj przytarł i uciekł. Nie? A tutaj widzicie fajny taki ala mini kamperek, busik. Niestety, korki. Od lewej do prawej. Jeden wielki blok. Puścić. Możesz podjechać kawałek, gościu. Siemaneczko, dzisiaj drugie podejście przy 4-godzinnej zmianie na dostawach. Czy uda pobić się dzienny rekord i dobić do 10 zleceń? Właśnie wpadło pierwsze zlecenie z manekina. Mam tak wyliczony czas, że będę jakieś 3-4 nawet minuty przed odbiorem. Miałem przeczucie, 3 minuty przed czasem udało mi się odebrać zamówienie. Zawsze to kilka minut do przodu, dzięki czemu być może uda się przebić rekord 10 zleceń. Teraz mam 13 minut 4,5 km jazdy. Tylko stąd wyjechać i strzała. Udało mi się nadrobić trochę czasu. Miałem dosyć dużo zielonych świateł i zrobiłem sobie mały skrót. No jak widzicie, jest trochę gęsto na ulicach. Godzina 16:50. Można powiedzieć, że już się wycisza te większe natężenie ruchu. Powiedzmy, jest po godzinach szczytu, jednak jeszcze nie wszędzie. Skręt w Karolewską i prosto do klienta. Pieszych nie ma, nie ma, można jechać. No tam na pewno nie wjadę na teren posesji za bramę. Zaraz się okaże, że ktoś bramę zamknie i będę miał problem, żeby wyjechać. No proszę bardzo, o tym właśnie mówiłem. Wjechałbym i brama by się zamknęła, ale ja jeszcze z niej skorzystam. Dobrze. Niestety, ale trzeba się tak zabezpieczać, bo dużo ludzi kombinuje właśnie w ten sposób i później zgłasza, że nie otrzymuje zamówień. A tak, ja mam potwierdzenie w postaci zdjęć, jeszcze dodatkowo filmu, dzięki temu, że kręcę na YouTube'a. Czas wrócić trochę bliżej miasta, żeby złapać kolejne zlecenie. A tutaj widzicie fajny taki ala mini kamperek, busik. Mógłby wpaść do mojej listy shortsów z fajnymi samochodami. Powrotną do miasta, do centrum, mały skrót drogami osiedlowymi, żeby nie zatrzymywały mi żadne światła. Sposobem jestem na rondzie Maczka. No niestety tych świateł już nie mogłem uniknąć. 25 minut pracy, jak na razie jedno zlecenie. Wracam bliżej centrum.
Miejsca na przyczajkę, bo na razie nie mam żadnych zleceń. Udało się, wpadło następne zlecenie, drugie na dzisiaj. Jest dość mały ruch, albo jest po prostu dużo kurierów. Niestety, korki. Spodziewanie zastał mnie mrok. Ja mam jeszcze 8 minut do McDonalda. Będę po czasie, równiutko. O proszę. Jestem... O proszę, 3 minuty przed czasem. No to teraz na Bartodzieje. 11 minut, 4,2 km, ale zaraz, zaraz, ja zrobię sobie mały skrót.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on.
Zostało 1,5 kilometra do klienta. Ciężko tam podjechać, nie? Ciężko podjechać, żeby przypuścić. Możesz podjechać kawałek, gościu? Masakra. Przy tym bloku widzę, będzie ciężko się zatrzymać. Jest dosyć dużo pachołków. No tu nie ma takiej opcji, ani po lewej, ani po prawej stronie. Dzień dobry. Smacznego. Czas zrobić to, co goni mnie już od kilku dni, a ciągle o tym zapominam. Dolać olej. A cóż to takiego? Jakiś pachołek? Co to jest? Ja tu nie wyjadę? Chyba tędy. Trochę tutaj pobłądziłem. Na czuja wyjeżdżam. No i tak, udało się. Wyjeżdżam z tego labiryntu na Bartociejach przy Wyszyńskiego i wracam na trasę po kolejny odbiór. Oczywiście standardowo kebabik. O proszę, mamy kogoś stojącego na dziko. Tak to nie robimy. Nawet jako dostawa tak nie robimy. Podejdę trochę szybciej, bo jestem pierwszy raz tutaj w tej restauracji kebabowni. Muszę jeszcze ją dokładnie namierzyć.
Na Chodkiewicza. Korzystając z okazji, może do kogoś to trafi, jeśli zamawiacie swoje posiłki, taka mała, mała, malutka prośba ode mnie. Wpisujcie proszę pełne swoje adresy. Tu już nie chodzi nawet o numer budynku i mieszkania, no bo czasem się zdarza, że ktoś po prostu zapomni, ale o pełne nazwę ulic. Tak jak dobrze pamiętam, jak ja sobie zamawiam, na przykład na Pyszne, no to wpisuję pełną nazwę swojej ulicy, bez żadnych skrótów, nic nie skracam po swojemu, po prostu pełna nazwa ulicy. Dlaczego o to proszę? Bo tutaj są podwójne korzyści i dla zamawiającego, i dla kuriera. Jakie podwójne korzyści? I jeden, i drugi po prostu szybciej wykona swoje zadanie. Chodzi o to, że ja już mam ustawiony dokładny adres i lecę, nie tracę czas na szukanie tego w mapach, żeby mnie zaprowadziło, no bo aż tak dokładnie miasta nie znam, gdzie, w którym momencie jest jaki budynek. A wy dostaniecie szybciej swoje jedzonko i jeszcze ciepłe.
Nie widzę nigdzie numeru, ale spróbujmy.
No niestety, ale ta rejestracja, jakby policja go zatrzymała, no takie coś nie przejdzie. Pamiętajcie o tym, żeby mieć widoczne swoje rejestracje. Bo już polowanie na miejsca. Widzę, że tu na pewno nie znajdę. Próbuję dalej. 20 minut czekania po czasie na odbiór. No niestety, takie sytuacje również się zdarzają, ale utwierdziło mnie to w tym, że swojego założonego celu już dzisiaj niestety nie wyrobię. 1,5 kilometra, 3 minuty na dostarczenie. Ciekawe, jak klient zareaguje na to spóźnienie. No, co prawda to nie z mojej winy. Ja tak jak dostałem, od razu ruszam i dostarczam.
Dobry wieczór.
Całe szczęście klient okazał się wyrozumiały, a ja lecę teraz po kolejny odbiór do manekina. Już raz dzisiaj tam byłem. Trzeba trochę nadrobić czasu straconego. Sypnęło się tych zamówień, a ja z powrotem na Bartodzieje. Byle tylko nikogo nie rozjechać.
Karetka. Wjeżdża do szpitala zapewne, bo tutaj po lewej jest szpital. A już nawet szybciej wjechało do szpitala. I teraz zobaczycie dopiero jeden z największych kolosów, chodzi o blok, największych kolosów w Bydgoszczy. To jest dosłownie miasto blok. No nie wiem, jak to nazwać, ale to jest ogromne. Tutaj nawet sklep jest w środku.
Od lewej do prawej. Jeden wielki blok mieszkalny. Nie wiem, ile dokładnie tu jest mieszkań, ale ja mam mieszkanie, no ponad 400, nie powiem wam dokładnie, do jakiego mieszkania idę, ale ponad 400. A tutaj jest klatka na... Ło, gdzie? To nie ta klatka. No to spacerkiem na drugą stronę. Tak, to tu. Winda starego typu, ale jest, działa. 10. piętro. Powiem wam, że niby wielki kolos, ale wbrew pozorom idę i patrzę na te mieszkania wzdłuż. To całkiem spore te mieszkania. Są dużo większe niż w takich zwykłych, tradycyjnych blokach.
Akurat Zahir jest kilka metrów stąd, więc będzie szybkie przerzucenie po następny odbiór.
Tak się zastanawiam, ale ktoś temu ładnie przytarł. Na pewno w tej chwili, bo aż ma lusterko. Przytarł i uciekł. Na moje tak to właśnie wyglądało, ale na całe szczęście tutaj w tych pasażach handlowych są kamery. A ja idę zobaczyć, czy Zahir teraz wyrobi się na czas.
Ale serio, nie mogę wyjść z podziwu. Ustawię to. No zobaczcie, jak gościowi przytarli samochód. No ewidentnie ktoś tutaj przytarł i uciekł. Co za chamstwo. Następne zamówienie na Leśnym. Widzę, że dzisiaj kręcę się w stałych kątach, w sąsiednich osiedlach, jeden obok drugiego. Fajnie. Ciekawie poukładana trasa.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dzięki bardzo.
Smacznego.
Następny odbiór, burger strefa. Tutaj mamy jakiś wypadeczek. Zaraz go zobaczymy z bliska. Ja cię kręcę. To do nich tutaj? Ja już myślałem. No a tutaj wypadeczek. Tak mocny. Małe puknięcie, ale no dół pękany. Pobieramy bilecik. A co tutaj jest? Awaria szlabanu. Wjazd drugą stroną. Świetnie. A tutaj działa.
Mamy bilecik. Bilecik chowamy w miejsce takie, żeby się nie zgubiło. Teraz lecę na Górzyskowo, 12 minut, 7 km. No jest kawałek, całe szczęście, że to będzie blisko mojego miejsca zamieszkania. Bilecik do sprawdzenia. Oj, trochę daleko stanąłem, ale dało radę.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never.
Dostawa. Dobry wieczór. Proszę bardzo. I napój.
A napój.
Smacznego. 7 dostaw na dzisiaj, to bardzo ładny wynik. Zabrakło mi tak naprawdę tylko 3 zleceń i być może udałoby się je zrobić, gdyby nie te lekkie przedłużanie w Zahirze. No po prostu było tyle klientów i musiałem swoje odczekać. Było tyle zamówień. Przedłużanie w Zahirze i ta mała dziura 10-minutowa, którą siedziałem i czekałem na zlecenia. Mimo to uważam, że to i tak jest dobry wynik, jak na 4 godziny. Już raz miałem taki wynik, 7 zleceń, przy dużo mniejszej ilości godzin, tam miałem chyba 3 godziny tylko. Więc wynik jest całkiem spoko. Przejechałem dzisiaj 41 km. No, chyba jak na razie jak najwięcej. Pracowałem 4 godziny. Dziękuję Wam za dzisiaj. Ja na dzisiaj już kończę. Pamiętajcie o tych subskrypcjach, o tych lajkach i łapkach w dół. Co kto lubi, co kto woli. Mnie to po prostu daje dużo informacji, w którym kierunku mam działać. No i też motywuje do dalszych filmów. Także raz jeszcze wszystkim Wam dziękuję i do zobaczenia w następnych Kółka Kręcę.